W historii rosyjskiej poezji istnieje nazwisko, które do dziś wymawia się z nabożnym drżeniem i lękiem. Nazwisko, które stało się synonimem geniuszu i występku, czułości i okrucieństwa. Nazywano go aniołem, ale w jego ramionach kobiety poznawały diabelską pokusę. Przywykliśmy myśleć o nim jako o pieśniarzu brzóz i złotego żyta. Ale co, jeśli powiem wam, że jego najbardziej przejmujące wersy rodziły się w tanich pokojach hotelowych, pachnących alkoholem i cudzymi perfumami? Że jego muzą była nie tylko Rosja, ale i chciwe, nienasycone ciało? Dziś opowiemy historię nie tego Siergieja Jesienina, którego znacie ze szkolnych podręczników. Zajrzymy do jego sypialni, przeczytamy notatki, które zostawiał na serwetkach po burzliwych nocach i dowiemy się, co szeptał do ucha swoim kobietom w ciemności między pocałunkami. Odkryjemy, dlaczego największa tancerka świata przywiązywała go do łóżka, za co nienawidzili go mężowie i ubóstwiały żony i jaka straszna tajemnica kryje się za jego ostatnią nocą w leningradzkim hotelu Angleterre. To historia o człowieku, który kochał tak samo gwałtownie jak pisał i spłonął w tym płomieniu, pociągając za sobą wszystkich, którzy ośmielili się go pokochać. Aby zrozumieć, skąd w złotowłosym aniele rosyjskiej poezji zagnieździł się demon, trzeba wrócić do samych korzeni. Nie do ciszy szlacheckich dworków, a w sam środek życia, do wsi Konstantynowo w guberni riazańskiej. To był świat, w którym pachniało nie perfumami, a świeżym sianem, ciepłym mlekiem i mokrą po deszczu ziemią. Świat, gdzie miłość i przedłużenie rodu były tak samo naturalnymi procesami, jak zmiana pór roku. Mały Siergiej wychowywał się nie przy dźwiękach fortepianu, a przy skrzypieniu drzew, muczeniu krów i kobiecym śmiechu nad rzeką. Wychowywali go dziadek z babcią, ludzie prości i głęboko zakorzenieni w tej ziemi. Dziadek, staroobrzędowiec, próbował zaszczepić mu surowość wiary, a babcia, która znała niezliczoną ilość bajek i pieśni, napełniała jego wyobraźnię pogańskimi, naturalnymi obrazami. Właśnie od niej wchłonął poczucie, że wszystko, co żywe wokół, trawa, zwierzęta, ludzie, przenika jedna, potężna i zmysłowa siła. Latem życie wylewało się na zewnątrz, kąpiele w rzece Oce, gdzie nagie ciała nie były czymś wstydliwym, a jedynie częścią natury. Praca w polu do siódmego potu, po której mężczyźni i kobiety padali na stóg siana i w dusznym mroku siana rodziło się nowe życie. Jesienin wchłaniał to wszystko nie umysłem, a skórą. Widział, jak po bani zarumienione kobiety szły po wsi, nie wstydząc się swoich silnych, zdrowych ciał. Zauważał ich spojrzenia na sobie. Kręconowłosym chłopcu, którego sąsiadki początkowo nazywały aniołkiem, ale w tych spojrzeniach z każdym rokiem było coraz mniej matczynej czułości i coraz więcej kobiecej ciekawości. Zwłaszcza kiedy on, dorósłszy, wracał z rzeki z gołym torsem i krople wody spływały po jego młodej skórze.
Wiejskie plotki, rzecz cicha, ale wszechprzenikająca. Szeptano o młodej wdówce, koło trzydziestki, która mieszkała po sąsiedzku. Mówiono, jakoby ona, parząc go w bani, przytulała do siebie chłopca, tłumacząc się matczyną troską, ale w oczach jej płonął zupełnie nie matczyny ogień. I że pewnego razu, po takim parzeniu, młody Siergiej na długo zatrzymał się u niej na strychu, jakoby zaczytując się w książce. Nikt nie stawiał świeczki, ale po szeptach staruch przy studni było jasne. Chłopiec rośnie wyjątkowy. W nim szatan śpiewa, żegnała się jedna. On słowem oczaruje, nie to co rękami, wzdychała druga. Szczególną, niemal mistyczną więź czuł z końmi. Mógł godzinami je obserwować, ale nie jako gospodarz, a jako artysta i poeta. Zauroczało go wszystko. Jak drżą czułe chrapy klaczy, jak przetaczają się mięśnie pod gładką skórą, jak w jej dużych, wilgotnych oczach odbija się niebo. Widział w tym nie tylko zwierzę, a wcielenie żywej, nieokiełznanej, naturalnej mocy i gracji. Później to przerodziło się w jego słynne porównanie kobiety z klaczą nie jako obraza, a jako najwyższy komplement jej dzikiego piękna i dumy. Dla niego kobieta i natura były jednością. Nie rozdzielał miłości do brzozy i miłości do kobiecego ciała. Dla niego i to, i to było poezją. Pierwsze prawdziwe, dorosłe uczucie przyszło do niego według wiejskich plotek w piętnastym roku życia. To była kobieta starsza od niego, zamężna, tęskniąca z nudów w głuszy. Zaprosiła go pod pretekstem nauczenia jej pisania i czytania. Po tych lekcjach pisania wracał do domu rozczochrany, z płonącymi policzkami i oderwanym, poetyckim spojrzeniem. Mówiono, że nie tylko był z nią blisko. On czytał jej swoje pierwsze, jeszcze nieudolne wiersze prosto w trakcie, szepcząc rymy jej do ucha, dusząc się od wzruszenia i żądzy. To było jego pierwsze doświadczenie zlania się słowa i ciała, poezji i pragnienia. On intuicyjnie zrozumiał to, czego inni uczą się latami. Kobietę trzeba czuć jak rym. Gdzie potrzebna pauza, gdzie napór, gdzie delikatny szept, a gdzie wymagające ugryzienie. Jego zmysłowość nie była rozpustna, a organiczna, naturalna, jak kwitnienie jabłoni albo letnia burza. Do osiemnastego roku życia, kiedy przygotowywał się do opuszczenia rodzinnej wsi, on był już nie tylko utalentowanym młodzieńcem. On był mężczyzną, który poznał kobietę i poetą, który poznał życie przez jego najbardziej pierwotne przejawy. I niech w przyszłości czekała go Moskwa, salony i damy w jedwabiach, jego ciało na zawsze zapamiętało dotyk szorstkich chłopskich rąk, zapach siana na strychu i ten pierwszy dreszcz, z którym wszedł w kobietę, tak samo jak później wejdzie w rosyjską poezję, zuchwale, chciwie i na zawsze. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku Moskwa powitała go łoskotem dorożek, zapachem drogich cygar i szelestem kobiecych sukien. Wiejski chłopak z czupryną złotych włosów w prostej, płóciennej koszuli i z zeszytem wierszy w kieszeni.
Wyglądał na naiwnego i zagubionego w tym ogromnym mieście, ale miał broń, wobec której stołeczne damy były bezsilne. Jego oczy, błękitne jak riazańskie niebo, patrzyły tak, że u samej wyrafinowanej kokietki uginały się nogi. W tym spojrzeniu była i dziecięca czystość, i diabelska iskra, obiecująca słodkie, ale nieuniknione nieszczęście. Pierwszą, która wpadła w jego sidła i dała mu dach nad głową, była Anna Izriadnowa. Prosta dziewczyna, pracująca razem z nim w drukarni Sytina. Ona była starsza, bardziej doświadczona i zobaczyła w nim nie tylko talent, ale i bezbronność. Została jego pierwszą moskiewską miłością, jego pierwszą żoną cywilną i matką jego pierworodnego syna, Jurija. Jesienin był czuły, czytał jej wiersze, ale życie rodzinne szybko mu się znudziło. Sława już go wabiła i on odszedł, zostawiając Annę z niemowlęciem na rękach. Odszedł lekko, jak odchodzi się z dusznego pokoju na świeże powietrze, na zawsze zostawiając w jej sercu niezabliźniającą się ranę. Zaczął obracać się w kręgach literackich, gdzie jego chłopski wizerunek, starannie przez niego podtrzymywany, wywołał furorę. Odgrywał rolę pastuszka, naiwnego geniusza z ludu, ale za tą maską krył się drapieżnik, który dokładnie wiedział, czego chce. Jego występy zamieniały się w seanse masowej hipnozy. Czytał wiersze, lekko przeciągając słowa ze szczególną, śpiewną intonacją i kobiety w sali przestawały oddychać. Patrzyły na jego usta, na jego ręce i zdawało się, że rymy przenikają im prosto pod gorsety, zmuszając krew do szybszego biegu. Po takich wieczorach nie zadawano mu pytań o twórczość. Przekazywano mu notatki z adresami, krótko i jasno. Trzecia ulica stąd, dom siódmy, mieszkanie trzecie. Będę czekać. I on przychodził. Przychodził do tanich, wynajmowanych pokojów, na mansardy artystów, do mieszkań bogatych mecenasek. Według jego własnych słów wieczór zawsze zaczynał się tak samo. Najpierw wiersze, potem wszystko inne. Jedna z jego pasji, modystka z Arbatu, później wspominała, że on czytał jej o rosyjskiej przyrodzie, o zaśnieżonych polach, a jego dłoń w tym czasie powoli podnosiła się po jej pończosze. Posiadał zadziwiające wyczucie kobiecych słabości. Szczególnie pociągały go, jak je nazywał, inteligentne kapłanki żądzy. Kobiety wykształcone, oczytane, które w dzień cytowały Błoka, a w nocy marzyły, żeby z nich zdarto sukienkę pod wiersze o białej brzozie. Z nimi grał w szczególną grę. Piły herbatę, prowadziły wyszukane rozmowy o poezji, a potem, kiedy napięcie w pokoju stawało się niemal namacalne, ona kładła się na perskim dywanie i prosiła go czytać jeszcze, już szeptem, i wkrótce ręce stawały się bardziej wymowne od jakichkolwiek słów. Jedna taka noc w mieszkaniu na Preczystence zakończyła się tym, że on, wychodząc nad ranem, napisał na ścianie węglem: Ja kocham nie ciebie, ja kocham, jak ty oddychasz, kiedy ja jestem w środku. Ona nie zmywała tego napisu kilka lat.
On był niestrudzony. W drukarni, gdzie nadal dorabiał, flirtował ze wszystkimi. Z młodymi maszynistkami, z poważnymi drukarkami, ze smutną wdową po księgowym. Przyznawał się przyjacielowi, że nie może pracować, jeśli do obiadu nie pocałuje kogoś w szyję. O nim po Moskwie rozeszły się plotki. Jesienin pisze wiersze szybciej niż zdejmuje z kobiet ubranie. Opowiadano historię, jak on oddalił się z jedną z pracownic do zaplecza wśród stert świeżego papieru, a po dziesięciu minutach wyszedł do wspólnego pokoju rozczochrany, z płonącymi policzkami i z marszu przeczytał nowy, dopiero co narodzony wiersz. Słuchacze byli zachwyceni jego natchnieniem i nikt nie domyślał się, że poeta jeszcze nie zdążył do końca zapiąć spodni. On nie był piękny w klasycznym tego słowa znaczeniu, nie był wypielęgnowanym dandysem. Był żywy, prawdziwy, pachnący ulicą, tytoniem i atramentem i właśnie ta pierwotna energia doprowadzała kobiety do szaleństwa. One nie oczekiwały od niego galanterii. Chciały, żeby on władczo wziął je za rękę, przyciągnął do siebie i czytał wiersze, patrząc prosto w duszę. W Moskwie Siergiej Jesienin ostatecznie zrozumiał, jego talent to nie tylko słowa, jego ciało, jego głos, jego spojrzenie to też część jego poezji, jej cielesne wcielenie. Wiejski chłopak odkrył dla siebie stołeczną kobietę jak nową, pasjonującą książkę i zaczął ją czytać z upojeniem, pomijając przedmowy i od razu przechodząc do najbardziej otwartych stron. On jeszcze nie wiedział, że ta gra doprowadzi go na szczyt sławy i na samo dno rozpaczy. Ale na razie był młody, głodny życia i miłości i cała Moskwa, zdawało się, leżała u jego stóp, gotowa paść w jego ramiona. Bliskość z Jesieninem nigdy nie była po prostu aktem fizycznym. To był spektakl, dramat, spowiedź. On rzadko bywał czuły w powszechnie przyjętym tego słowa znaczeniu. Jego pieszczoty były wymagające, czasami szorstkie, ale on bezbłędnie wiedział, gdzie dotknąć, co szepnąć, w którym momencie ugryźć płatek ucha, żeby kobieta całkowicie straciła kontrolę nad sobą. Dla niego nie istniały zakazane miejsca. Mógł uprawiać miłość na podłodze, na szerokim parapecie, z widokiem na nocne miasto, w trzęsącym się wagonie pociągu albo w zakurzonej teatralnej garderobie na pięć minut przed wyjściem aktorki na scenę. On był jak żywioł, to gwałtowny sztorm zmiatający wszystko na swojej drodze, to nagle cichy, jak jego najbardziej liryczne wersy o miłości do matki. Kobiety, które przeszły przez jego łóżko, pisały w swoich dziennikach. On kochał tak, jakby mścił się na kimś za wszystkie swoje niewypłakane łzy. On kochał ciałem, ale w tym momencie jego dusza cierpiała i w tym nieznośnym kontraście rodziła się zależność od niego. A potem w jego życiu, już rozbrzmiewającym na całą Rosję, pojawiła się ona. Isadora Duncan, kobieta legenda, ikona wolnego tańca, bogini, która zeszła ze sceny. Ona była z innego świata, Amerykanka, sławna, bogata, starsza od niego o siedemnaście lat.
Ich spotkanie było zderzeniem dwóch planet, wybuchem, który oświetlił i mało nie zniszczył ich oboje. On, Rosjanin do szpiku kości, z wierszami zamiast paszportu. Ona, wcielenie zachodniej wolności, kobieta, której ciało nie znało wstydu i konwenansów. Oni prawie nie mówili w jednym języku. On znał tylko kilka angielskich słów, ona kilka rosyjskich. Ale, jak mówiła sama Isadora, po co słowa, jeśli można mówić oczami i rękami? Ich związek był nie po prostu romansem, to było czyste, zwierzęce przyciąganie. Oni mogli się gwałtownie kłócić, tłuc talerze, a za minutę uprawiać miłość na podłodze hotelowego pokoju, wśród odłamków, nie rozróżniając, kto ma rację. Ona nazywała go mój, mój mały tygrys i anioł, on ją kulą Isidorą i wiedźmą w jedwabnych szalach. Naoczni świadkowie ich burzliwego życia opowiadali niewiarygodne rzeczy. Pewnego razu w Paryżu Isadora tańczyła dla niego samego, całkowicie naga, w pokoju zastawionym setkami świec. A on siedział w fotelu, pił koniak prosto z butelki, płakał i czytał jej swoje najbardziej tragiczne wiersze. Innym razem w Berlinie, po kolejnej kłótni, on zebrał się do wyjścia. Wtedy ona, śmiejąc się, przywiązała go do łóżka jego własnym krawatem i nie wypuszczała do samego rana. Obudziwszy się, on znalazł na poduszce notatkę, gdzie ona nazwała go czartem z duszą cherubina. Oni skandalizowali publicznie, nie wstydząc się nikogo. On mógł stłuc lustro w drogim hotelu, bo nie podobała mu się jej sukienka. Ona mogła wezwać policję, skarżąc się, że rosyjski dzikus rzuca w nią kałamarzem. On nie znosił jej bohemy, ona jego pijanych rosyjskich przyjaciół. Ale wystarczyło, że zostali sami i spotkali się spojrzeniami, jak cała nienawiść ulatywała. Oni całowali się tak żarłocznie, jakby próbowali wciągnąć w siebie nawzajem życie. Isadora mówiła przyjaciółkom, być z nim w łóżku to jak stać na krawędzi urwiska. Strasznie straszne, ale odejść niemożliwe. Oni się pobrali. To małżeństwo było formalnością, próbą zatrzymania tego, czego zatrzymać się nie dało. W życiu codziennym byli nieznośnie nieszczęśliwi. On tęsknił za Rosją, za swoimi brzozami, ona za światową sceną i zachwytem publiczności. On pił coraz więcej, ona coraz częściej krzyczała. On ją zdradzał, ona o tym wiedziała i znosiła, bo nie mogła bez niego. Ich związek był apogeum jego światowej sławy i początkiem jego gwałtownego upadku. On tak i nie zdołał wybaczyć jej ani jej bogactwa, ani jej sławy, ani tego, że ona próbowała go przerobić. Ale nawet po ich rozstaniu, w samych ostatnich, samych ponurych miesiącach swojego życia, on, według wspomnień przyjaciół, czasami w pijanym majaczeniu szeptał jej imię, wspominając, jak bosa bogini tańczyła tylko dla niego.
Isadora była huraganem, który przeszedł przez jego życie. Ale były i inne kobiety, których losy złamał nie tak głośno, ale nie mniej bezlitośnie. Te, które kochały go nie za sławę, a po prostu za to, że on jest. I pierwszą na tej tragicznej liście stoi jego jedyna legalna, poślubiona żona Zinaida Reich. Piękna, mądra, utalentowana aktorka. Ona była jego przeciwieństwem. Powściągliwa, dumna, szukająca stabilności. Ich romans zaczął się gwałtownie, jak i wszystko u Jesienina. On zobaczył ją i tego samego wieczoru postanowił, że ona będzie jego żoną. Oni się pobrali, urodziło im się dwoje wspaniałych dzieci. Córka Tatiana i syn Konstantyn. Zdawało się, oto ono, szczęście, cicha przystań. Ale Jesienin nie został stworzony dla cichych przystani, rodzina stała się dla niego klatką. On odchodził, wracał, urządzał skandale, rzucał rzeczami, a potem mógł upaść na kolana, całować jej ręce i czytać wiersze. Noce miłości zmieniały się tygodniami jego nieobecności. Ona płakała, przebaczała, czekała, ale on już był chory na sławę i alkohol. W końcu odszedł od niej, pisząc okrutny list z żądaniem rozwodu, w którym oświadczył, że nigdy jej nie kochał. Dla Zinaidy to był straszny cios, ale ona wytrzymała. Później zostanie żoną genialnego reżysera Wsiewołoda Meyerholda i primadonną jego teatru. Meyerhold adoptuje jej dzieci od Jesienina i będzie je kochał jak rodzone. Ale cień poety będzie prześladował ją przez całe życie i nawet jej własna tragiczna śmierć lata później przez wielu będzie odbierana jako ostatnie echo jej fatalnej miłości do Siergieja Jesienina. Zupełnie inna była Galina Benisławska. Ona nie była ani żoną, ani oficjalną ukochaną. Ona była jego cieniem, jego aniołem stróżem, jego wiernym giermkiem. Galina weszła w jego życie jako jedna z wielu wielbicielek, ale została w nim na zawsze. Została jego osobistą sekretarką, agentem literackim, przyjacielem. Ona rozwiązywała jego problemy bytowe, załatwiała sprawy z wydawcami, wyciągała go z knajp. W jej pokoju w komunalnym mieszkaniu on mieszkał miesiącami, kiedy nie miał gdzie się podziać. Ona kochała go bezgranicznie, wiernie, niczego nie żądając w zamian. Ona widziała go pijanego, słabego, chorego, ale dla niej on zawsze pozostawał geniuszem, bóstwem. Jesienin cenił jej oddanie, ale przyjmował je jako coś oczywistego. Mógł być z nią czuły, a mógł szorstko odepchnąć. Ona znosiła wszystko. Ona była tym cichym brzegiem, do którego on przybijał po swoich burzach. Kiedy go zabrakło, dla Galiny Benisławskiej życie straciło wszelki sens.
Rok po jego odejściu, w chłodny grudniowy dzień, ona przyszła na jego grób na cmentarzu Wagańkowskim. Postała w milczeniu, a potem wyjęła rewolwer i strzeliła sobie w serce. W przedśmiertnym liście napisała: w tym grobie dla mnie wszystko, co najdroższe. Ona nie potrafiła żyć bez niego, nawet nieżywego. Jej ofiarna, tragiczna miłość stała się ostatnim, najstraszniejszym rymem do jego poematu życia. Była w jego życiu i ostatnia próba odzyskania spokoju, małżeństwo z Sofią Tołstoj, wnuczką wielkiego pisarza Lwa Tołstoja. Ten związek był skazany od samego początku. Jesienin, już ciężko chory, miotający się, szukał ratunku w głośnym nazwisku, w statusie. Sofia, kobieta surowa i powściągliwa, miała nadzieję wyleczyć go, przywrócić do normalnego życia. Ale to było niemożliwe. Ich małżeństwo było chłodne i krótkotrwałe. Ona próbowała kontrolować jego pijaństwo. On uciekał z domu. W końcu odszedł i od niej, udając się w swoją ostatnią, fatalną podróż do Leningradu. Każda z tych kobiet, Zinaida, Galina, Sofia, była odłamkiem tego dużego lustra, w którym poeta próbował rozpoznać własne odbicie. Ale on widział jedynie zniekształcony obraz i we wściekłości rozbijał i lustro, i tych, którzy je trzymali. Kiedy w życie Jesienina na stałe wszedł alkohol, jego główny demon, poezja w nim zaczęła ustępować miejsca zwierzęciu. On rzadko pił w samotności. Potrzebował publiczności, potrzebował kobiet, które stawały się i widzkami, i ofiarami jego pijanego szaleństwa. Hotel Angleterre w Leningradzie stał się jego ostatnią przystanią, jego legowiskiem, gdzie rozegrał się finałowy dramat. Ale i przed tym było niezliczone mnóstwo innych hoteli, restauracji i przypadkowych pokojów. Po poetyckich wieczorach, gdzie zbierał owacje, on rzadko odchodził sam. Czasami odprowadzała go zachwycona wielbicielka, która przekazała mu notatkę z adresem. Czasami odchodził z dwiema od razu, śmiejąc się i obejmując je za talię. A bywało, że jego towarzyszką stawała się przypadkowa kelnerka, która po prostu nieostrożnie uśmiechnęła się do niego. Istniała historia, jak pewnego razu porwał młodą aktorkę prosto od stolika w restauracji, gdzie ona siedziała z mężem. Oszołomionemu małżonkowi on rzucił przez ramię: gdybyś ją naprawdę kochał, wiedziałbyś, jak ona umie jęczeć. On nie uznawał reguł, nie widział granic. Jeśli noc wymagała szaleństwa, on dawał jej je w pełni. Jeden z jego przyjaciół, poeta Anatolij Marienhof, wspominał wieczór, kiedy Jesienin przyprowadził do swojego pokoju dwie młode cyganki. One śpiewały mu przejmujące piosenki, poiły go winem, całowały jego ramiona i do rana dzieliły jego ciało tak samo prosto, jak dzieliły jednego papierosa na dwoje. Po takich nocach on mógł napisać przejmujące wersy, gdzie mieszały się żądza, tęsknota i poczucie winy. On pisał: nie mogę zrozumieć, co kochałem bardziej, jej śmiech czy jej łzy.
Czasami jego pijane noce zamieniały się w prawdziwy teatr okrucieństwa. W pokoju mogły być świece, lustra, wino i trzy albo nawet cztery ciała splatające się w dziwacznym tańcu. A czasami krzyki, brzęk policzków, łkania i dziwna, opustoszała wdzięczność o poranku. To była poezja ciała doprowadzona do granic możliwości. Nieokiełznana i straszna. Legenda głosiła, że jeśli Jesienin patrzył kobiecie w oczy i zaczynał czytać wiersze swoim słynnym, lekko zachrypniętym głosem, ona była skazana. Jego głos działał jak hipnoza. Wiele kobiet potem przyznawało, że szły za nim do pokoju, nie zdając sobie z tego sprawy, posłuszne jakiemuś pierwotnemu instynktowi. On mówił: napisałem coś o tobie, chodź, przeczytam, tylko tobie, tylko teraz. I kobieta szła. A kiedy za nią zamykały się drzwi, zaczynała się już nie poezja, a twarda proza życia. Pognieciona pościel, rozlane wino, jego dłoń pod bluzką, jego włosy na jej policzku i całkowity brak myśli o jutrzejszym dniu. On nie ceregielił się. Mógł w przypływie żądzy zerwać z kobiety sukienkę i wyrzucić ją przez okno, jeśli mu przeszkadzała. Mógł przygryźć płatek ucha tak, że zostawał ślad na kilka dni. Jedna znana aktorka opowiadała: on bił słowami, a potem pieścił ciałem, a potem znowu bił, już ciałem. To było nieznośne i pociągające. Wracałam do niego znowu i znowu, bo w tym okrucieństwie była jakaś straszna, pierwotna prawda. On nie szukał czułości, on szukał szczerości, takiej samej bezlitosnej, jak w jego wierszach. W te noce, kiedy Jesienin pił, on nie żył, on płonął i w tym płomieniu spalały się kobiety, pokoje, ostatnie resztki jego talentu i jego duszy. Jego łóżko było sceną, na której on za każdym razem grał swoją ostatnią rolę, rolę geniusza, grzesznika i Boga jednocześnie. On porzucał kobiety tak samo gwałtownie i bezlitośnie, jak porzucał niedokończony brudnopis wiersza. Dziś ona była jego muzą, jego rymem, a jutro on mógł przejść obok, nie pozdrawiając się i powiedzieć przyjacielowi: wszystko, ten wers się wyczerpał. One nie wiedziały, jak żyć po nim. One pisały do niego listy, szukały spotkań, próbowały odzyskać jego magię, a nie znajdując, szalały albo na zawsze zamykały swoje serce. On nie kochał według reguł. On brał od kobiety duszę i ciało, a zwracał, jeśli w ogóle zwracał, jedynie pustą, rozbitą skorupę. W grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku w tym samym hotelu Angleterre on spędził swoją ostatnią noc. Historia nie zachowała imienia kobiety, która była z nim. Mówiono, że to była prosta kelnerka z hotelowej restauracji. Możliwe, że w tę noc nie było ani szaleństwa, ani żądzy. To był cichy, długi akt pożegnania z życiem, z jego cielesną, zmysłową stroną. Po tym, jak ona odeszła, on został sam. W pokoju nie było atramentu. Wtedy, według legendy, on zrobił nacięcie na nadgarstku i własną krwią napisał swój ostatni, pożegnalny wiersz. Do widzenia, przyjacielu, do widzenia.
A następnego ranka znaleziono go w pętli. Według oficjalnej wersji on odebrał sobie życie. On odszedł tak samo, jak i żył, w samotności, w szaleństwie, ale z niepojętą poezją w każdym, nawet samym ostatnim geście. Siergiej Jesienin stał się większy niż poetą. On stał się symbolem rosyjskiej duszy, miotającej się, grzesznej, świętej, zdolnej na największą czułość i na straszne okrucieństwo. Jego wiersze to nie tylko o brzozach i polach, to o żarłocznych pocałunkach, o słonym smaku łez na ustach, o nienasyconym pragnieniu życia i wszechogarniającej tęsknocie. A kobiety, które on kochał i niszczył, na zawsze pozostały przykute do pamięci o tym, jak złotowłosy anioł z oczami biesa spalał je w płomieniu swojego krótkiego, ale olśniewająco jasnego życia. Jeśli ta historia o żądzy, genialności i samozniszczeniu poruszyła was, jeśli chcecie dalej zanurzać się w tajemnice wielkich ludzi, zasubskrybujcie nasz kanał. Przed nami jeszcze wiele historii, których nie opowiedzą w szkole.